Cześć, tu Matematyczka. W tej lekcji omówię pewniak maturalny, czyli równania wymierne. Nazywam się Angelika Sakolszewska, od 10 lat pomagam maturzystom przygotować się do matury z matematyki. Chcę również pomóc Tobie. I z matematyki można wyodrębnić typy zadań, które pojawiają się praktycznie co roku, a niektóre wręcz co roku. Tego typu zadania nazywamy właśnie pewniakiem maturalnym. Do tych pewniaków właśnie zaliczamy rozwiązanie równania wymiernego. To zadanie pojawiło się w każdej maturze w 2023 roku oraz w arkuszach próbnych, które zostały udostępnione przez CKE oraz w informatorze. Dlatego zachęcam Cię do tego, żebyś umiała to zadanie rozwiązywać tip-top. W tej lekcji omówię schemat rozwiązywania tego typu zadań, następnie przerobimy kilka typów zadań, żebyś mógł, mogła utrwalić sobie, w jaki sposób rozwiązywać tego typu zadania. Następnie zobaczysz, jakiego typu zadania pojawiały się na maturze i wspólnie je rozwiążemy, a na sam koniec będziesz miała pracę domową do rozwiązania, dzięki której sprawdzisz, czy temat został przez Ciebie w pełni zrozumiany. Ta lekcja pochodzi z kursu Pewniaki Maturalne. Możesz go zakupić na mojej stronie matematyczka.pl. Jest skierowany do osób, którym po prostu zależy na zdaniu matury. Zdać i zapomnieć. Czyli interesują je 30-50% i po prostu nic poza tym. Przejdźmy do omówienia teorii.
Rozwiązanie równania wymiernego zaczynamy od tego, że obliczamy zawsze dziedzinę. Jest takie powiedzenie: pamiętaj cholero, nigdy nie dziel przez zero. Mamy ułamek. Ułamek to jest inaczej dzielenie. Więc to, co stoi w mianowniku, nigdy nie może być zerem, czyli x plus 3 musi być różne od zera, czyli x nie może być równe minus 3. Czyli jeżeli z tego równania wyszłoby nam, że x jest równy minus 3, to od razu takie rozwiązanie musielibyśmy odrzucić. I to, co ja zawsze robię w takich przypadkach, to zaznaczam dziedzinę w ramce, żeby o niej pamiętać i żeby do niej później wrócić na koniec równania. Druga rzecz, którą robimy, to mnożenie tak zwane na krzyż. Tu w domyśle stoi jedynka. Jak rozwiązujemy takie równanie? Mnożymy. To razy to równa się to razy to. Oczywiście są różne sposoby rozwiązywania tego równania. Ja pokazuję taką metodą na krzyż, bo ona jest taka uniwersalna, jeżeli chodzi o równania wymierne. I teraz, jeżeli wymnożymy x minus 1 razy x plus 2 razy 1, to nic się nie zmienia. A x plus 3 razy 0 to jest po prostu 0. Więc otrzymujemy równanie z iloczynem nawiasów. Mam nadzieję, że pamiętasz, jak rozwiązywać tego typu równania. Przyrównujemy każde z nich do zera.
Czyli nasze rozwiązania to x równe 1, x równe minus 2. Trzeci etap to porównujemy wynik z dziedziną. Nasze wyniki to 1 i minus 2. Patrzymy, że x nie mógł być równy minus 3, więc to oznacza, że każda z nich jest rozwiązaniem tego równania, więc x należy do minus dwójki i jedynki.
A teraz przejdźmy do rozwiązywania zadań.
A zadanie pierwsze, rozwiąż równanie. Znowu zaczynamy od wyznaczenia dziedziny. Mianownik musi być różny od zera, czyli x plus 2 różny od zera, czyli x nie może być różny, x musi być różny od minus dwójki. Tu w domyśle stoi jedyneczka i mnożymy na krzyż i otrzymamy x do trzeciej minus 8 równa się 0. Zwykłe równanie wielomianowe, x do trzeciej równa się 8, czyli x byłby równy 2. Czy się zgadza? Tak się zgadza z naszą dziedziną, ponieważ x nie mógł być równy minus dwójką, więc nasza odpowiedź x równa się 2. Kolejny przykład, znowu wyznaczamy dziedzinę. X minus 2 różne od 0, czyli x jest różny od dwójki i bierzemy w rameczkę. Tu w domyśle stoi jedyneczka i na krzyż. X kwadrat minus 4 razy 1 to jest x kwadrat minus 4, a x minus 2 równa się 0 to jest po prostu 0. Czyli otrzymujemy x kwadrat równa się 4, więc x będzie równy 2 lub x byłby równy minus 2. I porównujemy nasze wyniki z dziedziną. Popatrzmy, mamy informację, że x musi być różny od dwójki, więc tę odpowiedź odrzucamy. Więc jedynym naszym rozwiązaniem będzie x równe minus 2. Kolejne. Zaczynamy od wyznaczenia dziedziny. 2x minus 6 i x kwadrat minus 16 różne od 0, czyli albo 2x minus 6 nie może być zerem i x kwadrat minus 16 nie może być zerem. Tutaj nie musisz pamiętać o tym spójniku, można go nie zapisywać. Czyli 2x jest różny od szóstki, czyli x jest różny od 3, a tu otrzymujemy, że x jest różny od 4 i x jest różny od minus 4, czyli naszymi rozwiązaniami równania nie mogą być liczby minus 4, 3 i 4. I znowu tutaj dopisujemy taką sprytną jedynkę. To, co wymnażamy na krzyż, czyli otrzymam x minus 3, x plus 2, x minus 4. No a jak mianownik stąd wymnożymy razy 0, to otrzymamy. I mamy równanie z iloczynem nawiasów, każdy z nich oddzielnie przyrównujemy do zera.
I porównujemy naszymi rozwiązaniami, nie może być ta liczba i również ta liczba. Więc naszą odpowiedzią będzie x równe po prostu minus 2. Czyli takie równanie miałoby jedno rozwiązanie. Kolejny przykład. Znowu zaczynamy od dziedziny. To, co w mianowniku musi być różne od zera, czyli albo x jest różne od zera, albo x minus 7 jest różne od zera, czyli x będzie różne od siódemki. Bierzemy w rameczkę, żeby pamiętać o tym, żeby do tej ramki później wrócić. I znowu na krzyż otrzymalibyśmy takie równanie, bo to razy to równa się to razy to. Dwójki nie musimy już przyrównywać do zera, no bo 2 jest różne od zera, więc otrzymamy x kwadrat plus 49 równa się 0 i obok x plus 2 równa się 0. X kwadrat jest równe minus 49. Ty już wiesz, że to jest równanie sprzeczne, bo x kwadrat nie może być równe liczbie ujemnej, a z drugiego otrzymujemy, że x jest równy minus 2. Porównujemy z dziedziną, się zgadza, więc x będzie równy minus 2. Kolejne, znowu zaczynamy od dziedziny, czyli nasz mianownik, czyli 5x minus 8 musi być różny od zera. Czyli x musi być różny od 8 piątych. I bierzemy w rameczkę. Otrzymujemy teraz takie równanie, bo jak wymnożymy sobie na krzyż i dostaniemy, że to by było inaczej 6x plus 7 jest równe 0 lub 25x kwadrat minus 64 równa się 0. Z pierwszego otrzymamy, że x jest równy minus 7 szóstych, a z drugiego otrzymamy, że x jest równy 8 piątych lub x jest równy minus 8 piątych. No to patrzymy, porównujemy z dziedziną, ten odrzucamy, więc naszymi rozwiązaniami będą liczby minus 7 szóstych i minus 8 piątych. Kolejny przykład. Dziedzina 2x minus 3 do kwadratu musi być różny od zera. Jeżeli jakieś wyrażenie podnoszone do kwadratu nie jest zerem, to oznacza, że ta liczba wewnątrz, czyli 2x minus 3, też nie mogła być zerem. I to samo na krzyż mnożymy i otrzymujemy równanie.
Czyli x do trzeciej minus 27 równa się 0, czyli x do trzeciej równa się 27, czyli x będzie równy 3. A z drugiego mamy 9 minus 4x kwadrat jest równe 0, minus 4x kwadrat jest równe minus 9, więc x kwadrat byłby równy 9 czwartych, stąd x będzie równy 3 drugie lub x będzie równy minus 3 drugie. I znowu porównujemy z dziedziną, czyli odrzucamy tę liczbę. Czyli naszymi rozwiązaniami równania będą liczby minus 3 drugie i 3. I ostatnie dwa przykłady równań, które mogą się pojawić, to są tak zwane właśnie proporcje. Nadal zaczynamy od wyznaczenia dziedziny, czyli x minus 2 różne od 0. I tutaj popatrzmy, że już tak fajnie nie będzie, jak było w przypadku tamtych przykładów. Też mnożymy na krzyż, cały czas ta sama metoda, czyli mamy 4 razy 1 to 4, a tu już będziemy mnożyć razy 2, czyli byłoby 2 razy x minus 2. I otrzymujemy takie zwykłe równanie liniowe. Rozwiązujemy je. Czyli x byłby równy 4. Widzimy, że jest różne od tego, co było w dziedzinie, więc się zgadza. I ostatni przykład. 3x plus 5 jest różne od 0. Czwórki nie musimy zapisywać, że jest różne od 0, no bo ona automatycznie widzimy po niej, że czwórka zerem nie jest. Czy x musiał być równy od minus 5 trzecich? I to samo na krzyż. To razy to równa się to razy to. Czyli otrzymamy 4 razy 2x minus 7. Tu pamiętaj o tych nawiasach. To jest 8x minus 28 równa się 9x plus 15, czyli minus x równa się 43, czyli x byłby równy minus 43. Też widzimy, że to jest coś różnego od tego, co było w dziedzinie, więc naszym rozwiązaniem równania będzie liczba minus 43.
Zobacz, jakiego typu zadania pojawiały się do tej pory na przestrzeni lat na maturze z matematyki.
Równanie w zbiorze liczb rzeczywistych nie ma rozwiązań, ma dokładnie jedno rozwiązanie równe 1, albo jedno rozwiązanie równe 1, albo dwa rozwiązania równe minus 1 i 1. To jest równanie wymierne. Poznajemy je po tym, że w mianowniku jest nasz x, czyli nasza niewiadoma. I jak w każdym równaniu wymiernym zaczynamy od dziedziny. Czyli to, co jest w mianowniku, Musi być różne od zera, czyli albo x minus 1 jest różne od zera, albo x plus 1 do kwadratu jest różne od zera. Z pierwszego otrzymujemy, że x jest różny od jedynki, a w drugim, jeżeli kwadrat jakiejś liczby jest różny od zera, to znaczy, że wnętrze tej liczby, tego kwadratu, czyli to wnętrze też musi być różne od zera. Czyli otrzymujemy, że x nie może być jedynką i minus jedynką. Przechodzimy do rozwiązania równania. Tutaj metoda na krzyż, czyli to razy to równa się to razy to. W wyniku tego mnożenia otrzymujemy x plus 1, x minus 1 do kwadratu równa się po prostu 0. I to samo mamy coś razy coś równa się 0, gdy to pierwsze jest zerem, albo gdy drugie wyrażenie jest zerem. Trzeci etap rozwiązywania równań wymiernych to zawsze porównanie wyników z dziedziną. No i popatrzmy, że w obu tych przypadkach musimy nasze rozwiązania odrzucić. Bo dziedzina wyraźnie o tym nam mówi, że x nie może być równy 1 i x nie może być równy minus 1, co oznacza, że byłaby tutaj poprawną odpowiedzią odpowiedź A. Równanie w zbiorze liczb rzeczywistych ma dokładnie jedno rozwiązanie, dwa rozwiązania, trzy rozwiązania czy cztery rozwiązania. Zaczynamy od dziedziny, czyli 3x minus 5, 3 minus 2x jest różne od zera. Czyli 3x minus 5 jest różne od zera, czyli x byłby różny od 5 trzecich i 3 minus 2x jest różne od zera, czyli x byłby różny od 3 drugich. Na krzyż 4 minus x, 2x minus 3 równałoby się 0. I to samo mamy coś razy coś równa się 0, gdy albo to pierwsze jest zerem, albo gdy drugie jest zerem. Patrzymy, to pasuje, a tę liczbę musimy odrzucić. Czyli odpowiedź, że nasze równanie miałoby jedno rozwiązanie rzeczywiste. Rozwiązaniem równania, gdzie x jest różny od zera, jest liczba należąca do przedziału. Tu zwróć uwagę, że już w treści zadania podano nam dziedzinę. Już nie musimy się martwić o obliczanie dziedziny, bo ona została podana. Więc tutaj zaczynamy od wymnażenia sobie na krzyż. To razy to równa się to razy to. Czyli otrzymamy x minus 7 równa się 5x. X na lewo, liczby na prawą stronę.
Czy x byłby równy minus 7 czwartych. No i teraz mamy sprawdzić, do którego przedziału należy liczba minus 7 czwartych. To wyłączmy sobie całości, żeby było łatwiej nam dopasować, do którego przedziału ona należy. Czyli to by było minus 1 cała i 3 czwarte. To możemy zauważyć, że nasze rozwiązanie należy do podpunktu b, czyli do przedziału od minus 2 do minus 1. No i tutaj mamy równanie i mamy określić, ile ono ma rozwiązań. Przede wszystkim, tak jak zawsze, zaczynamy od dziedziny. Mnożymy na krzyż, czyli to razy to równa się to razy to. X kwadrat równa się minus 36. Czy takie równanie ma rozwiązania? Nie, ponieważ nie istnieje liczba, która podniesiona do kwadratu będzie liczbą ujemną. Stąd wynika, że jest to równanie sprzeczne. Więc nawet nie mamy czego porównywać z dziedziną, co oznacza, że nasze równanie od samego początku nie miało żadnych rozwiązań.
Przed Tobą rozwiązania pracy domowej. Zachęcam Cię do tego, żebyś przerobił, przerobiła te zadania samodzielnie, a następnie dopiero sprawdź, czy Twoje rozwiązania są takie same jak moje.
Rozwiązania pracy domowej. Pierwsza część, druga część.
W tej lekcji to już na tyle. Zachęcam do zakupu mojego kursu Pewniaki Maturalne.